Witamy wszystkich bardzo serdecznie w 220 bodaj siódmym odcinku GNM Plus i razem ze mną w studiu jest i
Mateusz Zdanowicz.
Paweł Stachyra.
przed mikrofonem standardowo też i Mateusz Widut. No i panowie, pytanie również i standardowe, czy w coś ostatnio graliście?
Troszeczkę. Ogrywam teraz Dragon Quest VIII na 3DS-ie do recenzji. Jest bardzo fajny, jeżeli nie graliście nigdy na PS2, to polecam, żebyście kupili, kiedy wyjdzie. Chyba jest premiera w Europie 20 chyba stycznia, więc bardzo przyjemny JRPG w takim też klasycznym stylu. Więc jeżeli brakuje wam klasycznego JRPG Final Fantasy XV, to można nadrobić, jeżeli macie 3DS-a i otrzymać właśnie takie doznania bardziej tradycyjne. A poza tym Hitmana dokończyłem sobie, bo już wyszły wszystkie, wszystkie odcinki i też mam zamiar recenzować, jak już przejdę ostatni, więc no, Hitman. Już kiedyś opowiadałem o tym, naprawdę bardzo mi się podoba ta gra i trochę szkoda, że była tak hejtowana za ten system dystrybucji, że w odcinkach i tak dalej, bo jest świetna, to jest najlepszy Hitman, nie wiem, tak się nie bawiłem od chyba od dwójki.
Moim zdaniem to tylko... Ale to jest plus taki wydawanie akurat Hitmana, który jest...
Tak, mi się to podobało, szczególnie, że tam jakby powtarzanie misji było dla mnie zupełnie naturalne w tej grze.
Bo właśnie takie otwarte misje.
To nie było tak, że przeszedłem tylko jedną misję raz i odłożyłem tę grę na miesiąc do kolejnego odcinka, więc polecam, jak wyjdzie w pudełku, bo też pudełkowa wersja, czyli całość wyjdzie pod koniec stycznia, więc miejcie to na uwadze.
Pawle?
Ja niewiele mam tu do dodania, bo w zasadzie teraz zacząłem nadrabiać zaległości właśnie w postaci Hitmana. Dopiero co zaczynam, jestem przy pierwszym odcinku, ale wolałem sobie poczekać, aż wszystko wyjdzie, żeby już nie musieć oczekiwać. Nie lubię tego.
I tyle.
No i tyle mam do powiedzenia.
Tyle na razie. Jeśli o mnie chodzi, to skończyłem Firewatcha, bo naprawdę byłem chory przez ostatni tydzień tak naprawdę i siedziałem w domu, plus było minus 20 stopni na dworze, więc nie było nic do roboty, ja tu żadnych gier nie mam, więc Steam zadziałał i pobrałem tam Firewatcha. I powiem szczerze, bo ja grałem już w Firewatcha kiedyś przez jakieś 30 do 3 godzin, nie wiem, jakiś taki przedział, że sam początek.
Od 30 do 3 godzin.
Tak, taki przedział początkowy i wydawało mi się, że ta gra w większości jest nastawiona właśnie tak jak jest na początku na te decyzje tekstowe, a mniej na chodzenie po tym całym świecie i pilnowanie, żeby las się nie zjarał. A okazało się, że jest wręcz przeciwnie i ta gra jest fantastyczna, tylko końcówka, jaką tam zrobili, no to woła o pomstę do nieba, naprawdę, bo
No jest trochę rozczarowujące, ale jakoś tak strasznie
Jest rozczarowująca, ale jestem też ciekawy, czy te właśnie decyzje z samego początku jakoś wpływają na to, jak te zakończenie wygląda, czy też po prostu w jakiś inny sposób jest to przedstawione, bo...
nie sądzę. Chyba nie.
Ja nie do końca pamiętam, ale wydaje mi się, że właśnie to był jeden z głównych powodów, dlaczego ta gra była tak hejtowana. Te decyzje były właściwie bez żadnego...
No ale też z drugiej strony nikt nie obiecywał, że to jest jakaś przygodówka, w której nasze decyzje mają znaczenie, więc nie wiem, ja tego tak...
Właśnie, rzecz w tym, że tam w ogóle nic nie obiecywano specjalnie, a ludzie się nakręcili oglądając materiały promocyjne.
Ale z drugiej strony ja na przykład czułem jakiś taki powagę bardzo tych wszystkich decyzji, kiedy podejmowałem je na samym początku i myślałem, że to w jakiś pewien sposób będzie wpływało na cały świat, więc iluzja została naprawdę zachowana. A jak jest w rzeczywistości, nie wiem. Nie mam ochoty drugi raz przechodzić tej gry, chociaż jest świetna, bo po prostu nie mam tego zwyczaju, żeby przechodzić gry dwa razy. Za dużo fajnych gier jest na świecie, żeby przechodzić jedną grę dwa razy.
A to troszkę...
Chyba że jest Gotikiem, no to się nie liczy.
Ale to jest troszkę... Tak, Gothic. <laughs> Ale to troszkę jest jak z grami Telltale. Również iluzja wyboru, ale jeżeli raz się przejdzie, to naprawdę są często porządne historie.
Ale nie są aż tak świetne chyba też, żeby nawet się zastanawiać nad tym, czy się chce je przejść dwa razy, prawda?
No... Hit or miss.
Tak więc może już przejdźmy do samych tematów, a pierwszy temat to chyba najważniejszy temat ostatniego tygodnia, czyli zatrzymanie prac, anulowanie Scalebound, tak?
Tak, Scalebound. Gra została anulowana, to jest, jeżeli nie pamiętacie, to miał być ekskluzyw na Xbox One, produkowany przez Platinum Games, czyli przez nie byle kogo, bo twórców Bayonetty między innymi, przede wszystkim chyba, i Metal Gear Rising, zrobili też Wonderful 101, świetną grę na Wii U. No i okazuje się, że Microsoft postanowił zakończyć produkcję tej gry. Nie podali tak naprawdę, wydawca nie podał żadnego konkretnego argumentu, nie wiadomo dlaczego tak się stało. Podejrzewam, że dyskutowaliśmy sobie przed podcastem, że pewnie Japończycy podadzą te powody za parę miesięcy gdzieś tam na forach czy na Twitterze. Zobaczymy, jak będzie. W każdym razie tak, i Microsoft powiedział tylko, że pracujemy w pocie czoła, by dostarczyć fanom świetny zestaw gier w tym roku, wliczając Halo Wars 2, Crackdown 3, State of Decay 2, Sea of Thieves i inne wspaniałe wrażenia.
Kamiya się napije i wejdzie na Twittera.
I nie wiem, po co to pisali, może tak upewniali się, że ej, no naprawdę będziemy jeszcze mieć ekskluzywy, chociaż tak naprawdę teraz jest tak, że oprócz Crackdowna trójki nie wychodzi, znaczy obecnie nie wiemy o żadnym tak naprawdę wysokobudżetowym ekskluzywie na Xbox One.
No Sea of Thieves.
No ale chodzi mi o wysoko, wiesz, o taki wysokobudżetowy jednak ekskluzyw, nie?
Byliśmy na prezentacji i... A, że grafika taka męska, nie taka cukierkowa.
Nie, ale nie chodzi mi o grafikę, nie?
<laughs>
To widać, że to jest taka gra jednak taka trochę mniejsza, nie?
Nie no, znaczy, no czy
Jednak Sea of Thieves.
Przede wszystkim
mniejsza to zobaczymy, ale no faktycznie jakoś się jej nie pojmuje w takim względzie. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo czy ona jest duża i czy na nią budżet jest duży, to wydaje mi się, że tak.
No możliwe, że tak, ale wiesz, tak samo jak State of Decay, nie? To też będzie pewnie fajna gra i też będzie duży świat, ale jednak to nie jest taka triple A-ówka, której poświęcą tam jakiś super zwiastun i marketing i tak dalej. I czekamy na E3, bo jeżeli Microsoft teraz, mam nadzieję, że zapowiedzą jakieś gry po prostu, które ukażą się jesienią i Do tej pory tak nie robili, bo na przykład zapowiadali Gearsy 2 lata czy 3 lata przed premierą. Halo też zapowiadane było parę lat przed premierą, więc mam nadzieję, że teraz zmienią strategię, bo muszą sobie coś jakby, no, zapewnić na tę jesień, bo Sony ma przewagę i to sporą, jeżeli chodzi o grę na wyłączność.
Ale wydaje mi się, że spokojnie. W przypadku oczywiście, jeśli Xbox One Scorpio się pojawi na rynku, to wydaje mi się, że na pewno jakieś dwa tytuły będą czekać w zanadrzu, ale boję się, że te tytuły to Forza 7
Na pewno, to jest pewniak, znaczy, bo już wiadomo, bo już twórcy mówili, że pracują nad nową grą i ja podejrzewam, że może to być Halo 6 z takich znanych gier, bo jakby już od piątki minęło sporo czasu.
i nie wiem co nawet. A jakiś taki spin-off Gears of War w stylu Judgment, ale na next geny, znaczy current geny.
Nie sądzę, że chyba jest za wcześnie na Gearsy i
Albo Gears of War Wars.
<laughs> może, ale bo jeszcze Halo Wars właśnie 2 wychodzi, ale to też nie jest taki raczej hit, więc zobaczymy, jak będzie. No w każdym razie szkoda. Chociaż ja muszę powiedzieć, że dla mnie Scalebound od początku było taką grą, którą się jakby nie interesowałem za bardzo. Pamiętam, że jarałem się pierwszym zwiastunem, tym, który był CGI, jak była zapowiedź gry na którymś tam E3 dawno temu. No bo wow, Platinum Games, smoki w ogóle super, ale później jak już były te pierwsze gameplaye, to było widać, że to system walki jest taki właśnie a la Bayonetta, ale okrojony, prostszy i że jest takie też elementy RPG, są rozwój postaci, zbieranie lootu, a to zawsze jakby zaburza chyba balans takich gier akcji.
Przede wszystkim nie wiem, czy pamiętacie, ale jak pierwszy raz pokazali ten zwiastun, to wiele osób było przekonanych, że to jest prawdziwy footage z tych nowych konsol. Co ty?
Nie, no to aż tak to chyba jacyś naprawdę naiwniacy, ale chyba musimy się <laughs> zgodzić, że chyba nikt z nas nie czekał zbytnio na Scalebound.
Nie, to było dosyć powszechnie <laughs> komentowane.
No nie za bardzo. Tym bardziej, że możliwe też, że powodem były problemy techniczne, bo każdy zwiastun, jaki oni prezentowali, nawet na E3 czy na Gamescomie, to zawsze były spadki tam i to straszne, jak na oficjalne materiały wideo. Co ciekawe, te materiały zostały już skasowane z kanału oficjalnego Xboxa z YouTube'a, więc Microsoft się dosyć szybko odcina, ale w sumie nic dziwnego, skoro anulowali, to nie chcą jakby rozbudzać nadziei.
Ale z drugiej strony szkoda, bo Platinum Games nawet jeśli miało średnie gry, to i tak jakby feeling z samego grania w gry Platinum był świetny.
W zasadzie to wydaje mi się, że w ogóle ta cała sytuacja nie jest wielkim zaskoczeniem, bo tak naprawdę od roku nie słyszeliśmy żadnych newsów o tej grze. Poza wyskokiem właśnie Kamiyi rok temu na Twitterze, kiedy opublikował posta.
No tak. Mówił, no, trochę tak przeklnął i niemiło określił pracowników Microsoftu, ale nie wiadomo, o co chodziło, ten tweet został szybko skasowany, ale no nie wiem, może to sugeruje, że Microsoft jakoś tam narzucał własną wizję tej gry, no nie wiadomo, o co chodzi i nie wiem, czy się dowiemy.
O, znalazłem właśnie potwierdzenie informacji, że Scalebound został anulowany i skomentował tutaj szef Xboxa One działu gier, czyli Phil Spencer. Powiedział, że to była bardzo trudna decyzja i wierzą, że rezultaty, które O, nawet nie wiem. We believe result is better for Xbox gamers, still disappointing. I'm confident in 2017. Będą gry, na których lepiej się sfokusować.
Czyli z tego co rozumiem,
Gra była tak zła, że lepiej dla nas, że jej nie będzie.
no tak z tego wynika, to jest bardzo dziwne, no ale w każdym razie, no cóż, szkoda, nie szkoda, ja tam za bardzo nie żałuję, może Platinum się skupi na Bayonetcie 3, co by było z korzyścią dla wszystkich, chyba że będzie tylko na Switchu, to nie dla wszystkich.
A po Revengeance 2.
Albo Revengeance 2, zobaczymy.
<laughs> Czekamy na wasze komentarze. A następnie skupimy się na jakim temacie, Zdeniu?
W zasadzie możemy zostać przy Microsoftie.
Zostaniemy przy Microsoftie i porozmawiamy trochę o projekt Scorpio.
Jednak nie Mateusz Zdanowicz, a Mateusz Widut opowie o tym newsie, bo Mateusz Zdanowicz nie lubi najwyraźniej Xboxa, wychodzi na to, albo portali polskich, na których <laughs> pojawiają się informacje o grach, albo twój telefon nie lubi, ale wracając do tematu.
Mój telefon nie lubi.
Twórca Halo, Frank O'Connor, zapytany o to, co sądzi o specyfikacji Xbox One Scorpio, powiedział, że nie pamięta, ale widział ją, ale co najważniejsze w tej informacji, że był bardzo zdziwiony, że ta konsola będzie aż tak potężna, bo spodziewał się jednak mimo wszystko czegoś mniej wydajnego. Więc czy to jest takie PR-owe gadanie, czy to jest może prawdziwa informacja, jak myślicie?
Znaczy, myślę, że po prostu musiał coś odpowiedzieć na to pytanie i dlatego powiedział to, co powiedział.
Ale zawsze mógł powiedzieć, no świetnie zapowiada się konsola, na pewno zrobimy dobre gry, ale nie musiał powiedzieć, że wydawało mu się, że konsola będzie gorsza, a okazuje się, że będzie mocniejsza, więc
Tylko,
Ale przy każdej konsoli, która wychodziła w ostatnich latach, słyszeliśmy podobne komentarze. Konsola jest o wiele potężniejsza, niż nam się wydawało.
no tak, pamiętam,
Mamy teraz możliwości, których nigdy nie mieliśmy.
tak samo było przy Wii U nawet, więc wszystkie rzeczy mogą się wydarzyć, jeżeli chodzi o takie właśnie przedpremierowe jakby przewidywania, czy tam obietnice, chociaż to nie jest obietnica, ale no, to jest deweloper ze studia, który odpowiada teraz za Halo, 343 Industries,
No i wiadomo.
343 Industries. Ho, ho.
po polsku. I w każdym razie oni na pewno pracują nad nowym Halo, bo od premiery poprzedniej części już mijają 2 lata.
A Halo Wars 2, które ma wyjść w tym roku, oni też robią?
Potwierdził już.
Potwierdził co? Bo tu mi Paweł coś...
Że pracują nad szóstką.
No, więc to jest potwierdzone, tak jak dobrze mówię.
Potwierdzą.
Znaczy, nad tą strategią pracuje głównie Creative Assembly, czyli twórcy Total War, a 343 tylko im pomagają, więc są jakby tacy, mogą się skupić na Halo 6.
Faktycznie, masz rację, tutaj czytam, że masz.
I tak, ja jestem bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądać, tym bardziej, że jakby ja się ogólnie cieszę, że wychodzi Xbox One Scorpio, bo to będzie też z korzyścią dla PC-towców pod względem oprawy graficznej. Mam nadzieję, że do tej pory Microsoft się ogarnie trochę z graniem na PC, bo optymalizacja gier, tylko Gears of War 4 ze wszystkich tych gier, które wyszły na Windows 10 i na Xbox One działa dobrze. Jest fajnie zoptymalizowane.
No, ale słyszałeś chyba te plotki o tym, że najnowszy ten build Windowsa 10 ma wprowadzać ten tryb dla graczy.
Tak, że to ma być lepsza optymalizacja o wiele i tak dalej.
To może to właśnie.
Wydaje mi się, że właśnie to może prowadzić do tego Do tej unifikacji. Nie, źle. Dobra. Wydaje mi się...
Unifikacji. No tak, dobrze
Unifikacji, no dobrze mówisz, no, do
Dobra, no niech będzie.
mówisz.
unifikacji platform.
<laughs> Dobra, wydaje mi się, że właśnie to może prowadzić do tej unifikacji platform, bo Microsoft już przez samo promowanie Windowsa 10 jako tej jedynej platformy, jaką chcą teraz prowadzić na PC-ty w ciągu najbliższych paru lat, prawdopodobnie już będą chcieli zrezygnować zupełnie ze wszystkich innych Windowsów. Natomiast promując ją, widać, że no, chciał sobie ułatwić jakby tą unifikację pomiędzy Xboxem a Windowsem.
Ale należy pamiętać też z drugiej strony, że mimo to, że nawet Xbox Scorpio by wyszedł, to nadal mamy przecież PlayStation 4, które i Xboxa One zwykłego, które jednak będą i tak, i tak ograniczały w jakimś taki, w pewien sposób, nie?
Znaczy właśnie w przypadku Microsoftu i tych doniesień właśnie o tym trybie Game Mode Windows 10, to będzie o tyle lepsze niż w przypadku PS Pro, że PS Pro, żeby działało, znaczy gra, żeby działała na PS4 Pro, musi dostać aktualizację i to aktualizacja odpowiada za to, żeby ta gra została ulepszona. Natomiast ten nowy system operacyjny Microsoftu ma jakby automatycznie dostosowywać grę, że wkładasz po prostu płytę z grą z Xboxa One do Xboxa Scorpio i to jakby tam automatycznie będzie ulepszać. Myślę, że to będzie bardziej płynne i to trochę pomoże.
Ja rozumiem. Ale wspomniałeś o tym, że pojawienie się Xbox One Scorpio jakoś tak ruszy rynek pecetowy do przodu.
Znaczy chodzi mi o to, że jakby nie będą ograniczane gry tak bardzo, jak są przez zwykłego Xboxa One, o to mi chodzi, że te wszystkie możliwości graficzne będą lepsze.
Ale nadal.
Ale wciąż multiplatformy będą wychodziły też na PS4, tak czy inaczej, więc no, skok.
Więc wiesz, jakby w samym... Chodzi mi...
Jasne, ale mi chodzi tylko o ekskluzywy, wiecie, na Xbox One i Windows 10, o te gry
No, tak. No tak.
No tak.
konkretnie, a nie tak o wszystkie.
Bo samo projektowanie jakby gier, no musi być ograniczone do pewnego, bo wiadomo, mając jakby większą moc, można zrobić dużo GTA, ale jak się ma Xbox One zwykłego i PlayStation 4, to niestety trzeba pozostać w pewnych ramach, które zadziałają na wszystkich konsolach.
No tak. Jasne.
Czekamy na wasze komentarze, a my przejdziemy teraz do trzeciego tematu, a trzecim tematem będzie...
Będzie polska gra Get Even. Polskie studio The Farm 51 pracuje nad grą Get Even, która z początku miała być taką typową strzelanką, teraz okazuje się, znaczy w zeszłym roku okazało się, że to będzie taka trochę gra też bardziej o eksploracji, nawet mają być takie elementy trochę jak z horroru, że obserwujemy wszystko przez ekran telefonu i tajemnicza atmosfera. I głównym jakby punktem sprzedażowym tej gry było to, że deweloperzy dysponują bardzo fajną technologią, która pozwala im skanować otoczenie i tak dalej. I akcja gry rozgrywa się w dużej części w takich jakby opuszczonych budynkach, takich typowych dla polskiego krajobrazu, można powiedzieć.
No, emaliowana ściana do połowy, a na górze białe.
I tak. I w każdym razie jest już zwiastun z zeszłego roku właśnie z Gamescomu i ta gra wygląda fenomenalnie, to na pewno trzeba przyznać. Praktycznie jest tu fotorealizm lepszy niż w Crysisach, więc zawsze jest na co popatrzeć. Natomiast chcieliśmy powiedzieć głównie o tym, że Get Even zadebiutuje na rynku w drugim kwartale bieżącego roku, a więc w kwietniu, maju lub czerwcu. Do tej pory nie była znana jakby taka dokładniejsza data premiery, więc fajnie, że w końcu poznaliśmy ten okres premierowy.
Im szybciej, tym lepiej, bo to jest intrygująca produkcja i jakby im więcej gier od polskich studiów, tym lepiej.
Tytuł pojawi się na PC, PlayStation 4 i Xbox One i tutaj, co ciekawe, komentuje to Łukasz Rosiński, wiceprezes The Farm 51, że cały koszt produkcji gry, który wynosi 3 miliony euro, czyli jakieś ponad 10 milionów złotych, został już pokryty przez globalnego wydawcę i tu firma Bandai Namco. I ja się nie spodziewałem tego. Wiem, że chyba w ramach Game INN, czyli rządowego programu naszego, polskiego, The Farm 51 dostało jakieś dofinansowanie i chyba między innymi też w pewien sposób na tą grę, bo z czego to czytałem o samym tym projekcie, ale czy zostanie zastosowane, to nie wiem. No i oni planują sprzedać do miliona kopii, od 700 tysięcy do miliona. To nawet bym powiedział, że nie jest jakaś wygórowana liczba, patrząc tym bardziej, że to 3 platformy mamy tutaj.
No tak, oni mają dosyć... Nie mają wygórowanych oczekiwań, ich w sumie dobrze, nie, bo lepiej się jakby pozytywnie, lepiej, żeby było pozytywne zaskoczenie sprzedażowe niż rozczarowanie. I mówią, że żeby się zwróciły koszty poniesione, to wystarczy, że sprzeda się 250 tysięcy egzemplarzy, co jest tak naprawdę no osiągalnym wynikiem spoko dla no,
Chyba możliwe. Nawet jakby Polacy się bardzo <laughs> zawzięli na tą grę, no to wiesz,
zrzucili wszyscy, tak.
Przy czym
u nas 100 tysięcy się sprzedaje, jak jest dobry tytuł. Call of Duty wydaje mi się 80-70 tysięcy co rok, więc no 100 tysięcy to wydaje mi się, jakby było dobry PR w Polsce, to jest murowane. I, znaczy dobrze, że sobie tak nisko ustawili, bo to jest Bandai Namco, to jest jak takie Square Enix, dla nich na przykład 3 miliony to często...
No tak, możliwe.
Tomb Raider się sprzedał w 3 milionach, czy tam 6.
Możliwe.
Bandai Namco zaznaczył, że pieniądze ze sprzedaży studio Farm 51 otrzyma dopiero wtedy, kiedy ta gra rzeczywiście sprzeda się w tych 250 tysiącach egzemplarzy. Dopiero od każdego kolejnego egzemplarza będą dostawać swoje 20%.
No zawsze musi być jakiś deal, no.
No zobaczymy. W każdym razie czekam na jakieś trochę konkretniejsze informacje i konkretniejsze porcje gameplayu, bo tak naprawdę cały czas nie do końca jestem przekonany, jak właśnie będzie wyglądać ta podstawowa rozgrywka, bo nawet ten zwiastun z zeszłego roku jest taki trochę, widać, że jest bardzo reżyserowany i nie ma tam takiego chyba zwykłego, znaczy niby jest gameplay, ale no właśnie, więc
To jest zwiastun technologii.
Taki Daylight trochę z tego jest pokazane. Nie wiem, czy pamiętacie taką produkcję.
co mnie dziwi właśnie tym bardziej, że początkowo ta gra była zapowiadana właśnie jako strzelanka, tam miał być też w ogóle jakiś aspekt multiplayerowy, taki asymetryczny, więc no to jest bardzo intrygujące i tematyka też jest ciekawa, bo to jest niby współczesność, ale też są takie elementy trochę fantastyczne, science fiction, cyberpunkowe trochę, więc no ciekawa sprawa i czekamy na premierę.
No, gra już od 4 lat jest produkowana, więc zobaczymy. Czekamy na wasze komentarze i czy to był ostatni news, czy jeszcze o czymś wspomnimy.
Na koniec ciekawostka o Half-Life 3.
Dobrze.
Wychodzi.
Half-Life 3 ukaże się... Nie, stop, nie o to chodzi. <laughs>
Za rok.
Wiadomo, że to nie o to chodziło, ale dowiedzieliśmy się ciekawych rzeczy na temat prototypów Half-Life'a 3, bo Valve to jest taka firma, w której jakby z tego, co czytałem wiele razy, kultura pracy jest taka, że jeżeli ktoś ma pomysł na grę, to może nad nim pracować po prostu, jeżeli potem będzie pokazywać jakieś ciekawe wyniki. I redaktor naczelny Game Informera rozmawiał z deweloperem z Valve, który zdradził, jak wyglądało kilka prototypów Half-Life'a 3. I co ciekawe, jedną był Half-Life 3 w formie strategii czasu rzeczywistego, a więc RTS w świecie Half-Life'a. Jakby się dłużej zastanowić, to tak naprawdę bardzo ciekawe, bo są tam jakby frakcje militarne i to można by spokojnie zrobić jako RTS.
Różnorodność przeciwników nadaje się, żeby zrobić z tego całe różne od siebie frakcje, tak?
Tak, szczególnie jakby to rozbudować jakoś tam bardziej.
Ale ja bym się to bał nazwać w ogóle Half-Life'em 3, tylko bardziej jakimś spin-offem, bo by przecież gracze zjedli, jakby
No to też prawda.
To znaczy, ja myślę, że na tym etapie teraz już tego oczekiwania równie dobrze mogliby wydać Half-Life'a jako przygodówkę i wiele osób by nie
wydali RTS-a. Nie, to ja nie chcę.
A propos, inny z prototypów zakładał właśnie, że to będzie gra przygodowa z elementami akcji i aktorami.
zauważyło. To jest, dzisiaj Half-Life to jest bardziej marka.
No nie typowo przygodówka, ale coś w stylu Uncharted, więc też zupełnie coś innego niż mamy na myśli, kiedy myślimy o Half-Life'ie. Więc ostatni z wymienionych prototypów przypominał zaawansowaną wersję Night Trap. Nie wiem, czy kojarzycie tę grę, to była taka jakby z prawdziwymi, interaktywny film z prawdziwymi aktorami, taki horror trochę kiczowaty bardzo z 92 roku, więc fajne jest to jakby, pozytywne jest to, że w Valve ludzie pracują teoretycznie nad Half-Life'em 3, tylko no pozostaje mieć nadzieję, że kiedyś te prototypy jakby przerodzą się faktycznie w grę.
Mhm.
Chociaż szczerze mówiąc, ja bardzo lubię Half-Life'a 2, naprawdę to jest jedna z moich ulubionych gier tak naprawdę w ogóle, Half-Life 2. Jedna z najlepszych strzelanek, w jakie grałem kiedykolwiek, ale nie mam już ciśnienia na trójkę i to przyznam bez bicia, bo ta gra nigdy nie spełni oczekiwań i po prostu wolałbym, żeby nie wyszła chyba już na ten moment.
Z nią jest trochę jak z Duke'em Nukem. Pamiętacie, jak wszyscy czekali na kolejną część?
Ja zagrałem, podobało mi się. <laughs> Nie żartuję, ale przyjemnie, w pewien sposób specyficzny można było zagrać. No ale mamy ostatnio powroty po 10 latach, przecież The Last Guardian, co teoretycznie się udało.
No tak, mamy powroty.
Czy The Last Guardian spełnił te wszystkie oczekiwania, które na nim...
Ale wydaje mi się, że Half-Life w ogóle by pobił rekordy, bo minęło już więcej niż 10 lat chyba od premiery dwójki.
To spokojnie chyba.
Więc chyba 14 lat z tego, jeżeli dobrze
A ile
Nie no, nie, nie,
pamiętam.
miało Diablo?
nie.
Między dwójką a trójką?
Nie pamiętam.
Drugi epizod chyba był w 2006, 5, 6
12 chyba też coś.
No nieważne, w każdym razie bardzo dużo czasu minęło.
roku.
I czekamy na jakiekolwiek informacje, ja osobiście nie wierzę.
Też długo poczekamy.
Drugi epizod, 7 rok. W Orange Boxie.
Dobra, panowie, to kończymy i czekamy na wasze komentarze. Nie, nie wasze, ale wasze też, żebyście odpowiedzieli. To był 227 odcinek GNM Plus i razem z wami byli
Paweł Stachyra.
I Mateusz Zdanowicz.
i Mateusz Widut. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć.